Witajcie bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na kanale Maciej na YouTubie. Zapraszam wszystkie osoby, które lubią krzyżóweczki, do wspólnego drapania. Pierwsza z nich jest z numerem drugim. Jeżeli lubisz tego typu odcinki, zapraszam do zostawienia łapki w górze pod filmem, oczywiście do subskrypcji mojego kanału, a ja się zabieram za drapanie tej krzyżówki. Pierwsza literka, literka P na sam początek. Lecimy z literką P. Literkę P mamy w słowie puli, potrzask, literka E, w słowie ren, ocet, edykt. I gdzie jeszcze? Już chyba nigdzie. Wobec tego przechodzimy do następnej literki. Będzie to literka U. Mamy ją w słowie udo, duma, puli. Literka N w słowie linia, w słowie ren. No i więcej razy nie widzę literki N. Przechodzimy do kolejnej. Będzie to litera A w słowie duma, wasari, nawet dwukrotnie, linia, granat na miejscu trzecim oraz na miejscu piątym, dogmat, potrzask, Ada i Dacho. Tak się przedstawia literka A, więc przechodzimy do kolejnej literki. Będzie to kolejna literka M. Mamy ją w słowie duma, dogmat, L. L znajdziemy w słowie puli, kalafior, no i literka B, embargo, I chyba więcej razy nie mamy literki B. Dobra, literka I. Czteroliterowe słowo puli właśnie w tym momencie się utworzyło. Ale to nie koniec, bo zobaczcie, linia się utworzyła również. Również literkę I mamy w tym miejscu, w słowie Ikar, trzcianka. Może coś z tego będzie dzisiaj. Może nawet wyjdziemy na plus, zobaczymy. Z w słowie potrzask. F, litera F w słowie kalafior. Literka K właśnie w słowie kalafior. Edykt w słowie rok. Ikar. W tym miejscu jest literka K. I lecimy do kolejnej. Będzie to literka T. Literka T w tym miejscu oraz w tym miejscu. Dogmat, edykt, potrzask. Ostatni rządek liter. Litera O w słowie udo na ostatnim miejscu. Ocet, embargo, Idaho, potrzask, kalafior. I mamy literkę Y. Literka Y w słowie edykt. Literka G w wyrazie granat i dogmat. S. Wasari, potrzask. Tutaj nie zdrapałem, zapomniałem o literce O, ale już to naprawiam. I ostatnia literka to literka V, występująca na pierwszym miejscu w słowie wasari. Ile jest tutaj wyrazów? Puli, linia. Tutaj nie zdrapałem literki Z, już się poprawiam. Tutaj nie zdrapałem literki N. Literki kontrolne U S B. No niestety inne literki kontrolne świadczą o tym, że wygranej w tej zdrapce na pewno nie ma, dlatego przechodzimy od razu do następnej i lecimy tutaj z kolejną zdrapką. Może polećmy sobie od końca, tak niestandardowo, od litery P. Litera P w słowie stypa, Filipiny. Tutaj litera P na piątej pozycji. No i ora, oczywiście w słowie impuls na trzecim miejscu. Lecimy do kolejnej litery. Ta krzyżóweczka jest z numerem siedemdziesiątym drugim. siedemdziesiąty drugi numer. No to zobaczymy, czy przyniesie szczęście. R. Irena. Targ. B. Litera B w słówku ibis. Odblask. Teby. Szybciutko zerkam. Literka X, ale chyba raczej e, żaden wyraz e, nie zawiera litery X. Impuls. Ibis. Szukamy literki S w tym momencie. Wyraz stan. Odblask. Stypa. I lecimy już w tym momencie chronologicznie. Litera I w imieniu Iga, w imieniu Irena, w nazwie państwa Filipiny, nawet trzykrotnie. I co ja tutaj widzę? Widzę tutaj utworzone słowo ibis. Literka I również w słowie gniew. I szukamy literki E. Legionowo, Irena, etylen, dwukrotnie się pojawia literka E, gniew, e, miednica, kolejna litera, litera K. W słowie odblask oraz w wyrazie okno. Dobra, przechodzimy do kolejnej litery, będzie to litera F. Litera F rozpoczyna nam nazwę państwa Filipiny. No i czy, by, czy to byłoby na tyle? No chyba nie. Litera T. Litera T w słowie tak, teby, targ, stypa, odpust. Litera D. Don, odblask i odpust.
U w słowie impuls, w słowie odpust, litera Y, tutaj mamy literę Y w słowie Teby i zostało to słowo utworzone. Etylen, litera L, Filipiny, impuls, odblask, kolejna litera, litera M, mamy słowo impuls, mamy słowo impuls, ibis oraz Teby, także ta krzyżóweczka już na sto procent jest z wygraną. Co do tego nie ma żadnej wątpliwości. Ile tych wyrazów dokładnie będzie, no to sprawdzimy później. Mam nadzieję, że to widać, bo troszeczkę ten drapak zostawia taki pyłek. E, litera N w słowie gniew na drugiej pozycji, w słowie stan, dno, okno, Filipiny. Kolejny wyraz się utworzył, proszę bardzo. Eee, miednica, Filipiny, mamy wyraz Filipiny, mamy literkę W w słowie gniew i ostatnia litera, litera G. Powstało słowo gniew. Również w targu jest ta litera. Legionowo. Nie było literki O, nie było literki A, literki C też nie było. No to co? Sprawdzamy, ile tych słów tutaj się utworzyło. Eee, impuls to jest jedno słowo, Teby to jest drugie słowo, ibis, etylen i gniew. Czy to jest możliwe pięć słów? Impuls, jedno słowo, Teby, drugie słowo, ibis, trzecie słowo, Filipiny, czwarte słowo, gniew, piąte słowo i etylen, szóste słowo? dwadzieścia złotych? Czy to jest możliwe? S S S. Wychodzi na to, że mamy tutaj sześć słów, a co za tym idzie, jest to kwota w wysokości dwudziestu złotych. No nie wiem. Możecie mi napisać w komentarzu, jak się to, jak te literki kontrolne wyglądają. Przechodzimy do krzyżóweczki z numerem osiemdziesiątym ósmym. Mamy literkę N w słowie trzebnica.
Hacienda, ambona, jesionka, litera I w słowie właśnie jesionka, pies, wino, trzebnica, literka G, litera G w wyrazie flaga na przedostatnim miejscu. Kolejna litera, litera S w słowie pies, jesionka oraz w słowie syn. Także zobaczcie, całkiem sporo tych liter. F. Lecimy do litery F. Literę F mamy w wyrazie flaga. Y. Kowary. Syn. Pierwszy wyraz już został utworzony. H. Litera H w tym momencie właśnie taka. I znajdziemy ją w słowie okruch. I chyba tylko raz, a przepraszam, jeszcze w hacjendzie na pierwszym miejscu również się znajduje. Dobra, litera Z. Przechodzimy do litery Z. Na trzeciej pozycji w słowie trzebnica. Ojejku. L. Leaf. Walor. Flaga. Emulsja. Alba. P. P mamy w wyrazie pies. Litera J. Hacienda na czwartym miejscu, jesionka na pierwszym miejscu, również w, w słowie emulsja. Samogłoska E. Zobaczcie, drugi wyraz się utworzył, pies. Pierwszym wyrazem było słowo syn, a drugim wyrazem jest słowo pies. A tutaj jeszcze jest litera E w słowie emu. Jesionka. No i sprawdzamy kolejną literę. Okruch, baku, emu, B. B w słowie Trzebnica na piątym miejscu. Alba. Ambona na trzeciej pozycji. Tabu. Literka K. Okruch. Kowary. Oskar. Baku. Jesionka. Oka. Samogłoska O. W wyrazie Oskar. W wyrazie walor. Kowary. Ambona. Jesionka. O, już myślałam, że jest kolejny wyraz, ale trochę nam tu brakuje. Jeszcze dwie litery. Zobaczmy, co to będzie. Będzie to litera T w słowie Trzebnica. I ostatnia litera na dzisiaj to litera D. Litera D. No i nie ma chyba, nie ma chyba. Szybciutko sobie sprawdźmy. Litery W nie było, litery A nie było, R też nie było, C nie mieliśmy, M nie mieliśmy. Wychodzi na to, że są tutaj dwa wyrazy. Słowo syn oraz słowo pies. Sprawdzę literki kontrolne. Dokładnie tak, A S. Krzyżówka z numerem osiemdziesiątym ósmym się niestety nie spisała. E, ta krzyżówka wygrywa, a tutaj aż dwadzieścia złotych, o ile się nie mylę. Dajcie koniecznie znać, zostawcie łapkę w górę pod filmem, kto, komu się podobało. E, zachęcam do zostawienia subskrypcji na moim kanale. Widzimy się w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, miłego dnia.